Hejcie, witajcie, z tej strony Fire00 i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj ze mną jest Kozik Fst. Nie wiem dokładnie, kto to jest. No i tak, dzisiaj mamy otóż 3000 pucharków. Zobaczcie, ile mam skrzynek. To jest jakiś kosmos. Nadzieję, że wam się udało na to wziąć. Więc mamy. I oczywiście zapraszam was do subskrybowania tego kanału, subskrybowania, lajkowania, dzwonkowania. Dziwnie to zabrzmiało. No i tak, do dzwonkowania i na kanały Lewiatan Bro i Dach Podbok. Rozwój. O nie! Kurde. No chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź! Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Chodź tu, chodź, chodź. Chodź, chodź, nie bój się. Chodź, chodź, chodź. Jestem tylko dobrym chłopkiem. O, siema. Fuck. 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 Okej. I tu się nic nie da. Chudzia, chudzia, chudzia. Fuck. Fuck. O Boże. Ty. No chodź na tą piątkę. Albo nie. Ehe. Fuck. O fuck. Fuck. Kurde. Siedem. Więc teraz jest Więc ja robię cięcie, jak trochę więcej pucharków pobiję. Dobra, więc teraz gramy zbiór.
Klejnotów. Co ty robisz? Oni tu zbierają gemy! Bum! Nie znoszę gem graba. Nie znoszę. Jeszcze jak grają tacy cheaterzy. Fuck! Kurde! Ja mam ulta. Oh yeah! Ej, uciekaj. Uciekajcie. Ojej. BUM! Co? Uciekaj, Roso, nie! <laughs> Roso, czemu? Czemuś to zrobiła? Bum, bum, bum! Nie. Bang! Bang, bang! Roso! What? What the fuck? Nie, uciekaj, uciekaj! O nie. Roso! Uciekaj! Bang! Uciekaj! Nie! Nie! Uciekaj, nie możesz zginąć! Jest! Udało się. Udało się nam. Jednego expa do następnego levela, jakie zło. Dobra. Napiszę Rostkowi. O, dobrze, właśnie. Właśnie tak. I oczywiście szelką gramy. Jak szelką nam nie wyjdzie, to zagramy. O, jaki lag był. Jakim lagiem mógł być lag? Bum. Hi. Shotguny. Dwa shotguny. Dwa shotguny nie podchodzi do nas. Hy, hy, hy. Jak do tamtej Ros. I o, biedny Barley. Biedny Barley. Ojejku, ta Rosa ma lagi. Najgorzej. O fuck. Aaaa! BUM! Co? Co się stało? Co się stało? Jak tą Shelly porobiłem? Bum, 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 bum! Bum. O nie, o nie! No, God, please, no!
Bum, bum, bum! Uciekaj ultem! Uciekaj ultem! Albo nie, w sumie nie musisz uciekać. W sumie nie musisz uciekać, ale lepiej ucieknij. Surprise, motherfucker. A, bum! Ha, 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 ha. O fuck. <laughs> Czemu? Ja robię kolejne cięcie. Dobra, więc pomyślałem, że nie będę robił cięć, bo to głupie jest. Więc nie. No tak, bo tu są te mushroomy. Ojejku. Ej, poleć w strefę i będziemy na mushroomach. Patrz, ile on ma HP. Bum, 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 bum. Fuck. Ale blisko było, naprawdę bardzo blisko. 34. Aj, z czterech pucharków. Oczywiście najpierw otworzymy wszystkie skrzynki, potem odbierzemy bo. Dobra, więc teraz Rosą. Oh. Ostatnia. Tu, dobra. To musimy zająć przynajmniej czwarte czy trzecie miejsce. Nie, przynajmniej drugie, żeby. Dobra, ty rozpierdziel. Ciach, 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 ciach. O nie, ja nie chcę Shelly. Fuck! Fuck, fuck, fuck! Kurde. To będzie ciężkie. 5, 4, 3, 2, 1. Surprise, motherfucker. A, dwa czołgi. O nie, czołgi. Dwa czołgi! Oh yeah, deszcz power cube'ów. O, czaszki, czaszki, moje czaszki. Muszę rozpierdzielić czaszki. Ach, rozpierdzieliłem czaszki. Ojej, to była czaszka. Złe czaszki. Pierdzielone. Co ty robisz? Okej. Chyba chciał. O Boże. Ojejku. Nie! Nie, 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 nie. Kurde. Lagi. O, dobra. Mógł też tak zrobić. Dobra.
Och, no. Oh no. Uśmiejecie się. 2999 puszek. <laughs> O Boże, jakie zło. Dobra, więc my gramy, bo trzeba zająć trzecie miejsce co najmniej. Może nawet czwarte. Ech, normalnie tak samo jak u innego youtubera. Dokładnie tak samo było. Halo, Barley, Barley, cip, cip, Barley. Kurde, Barley, bo ja się tu zaczynam jakoś klepać sensownie. Halo? Ty w ogóle coś robisz? Chyba nie. No i tego się obawiam. To ja chyba przekampię całą grę. Dobra, więc kampimy. O Boże. Nie idź do tamtego El Primo. Nie idź, jak on ma ulta. Ma większy zasięg! Wow, prawie, prawie. Wow, wow, kurde. Kurde, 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 kurde. Kurde! O! Kurde, zebrałem. Kurde. Kurde, 8 power cube'ów. Jeszcze jak ulta nabije, będę wszechmocny. I nikt mnie nie rozpierdzieli. Jak właśnie jak ten Karl chciał mnie rozpierdzielić, ale mu się to nie udało, ponieważ jest za słaby. O, on może do mnie strzelać, zapomniał? No nie, czemu uciekasz? Łe, mi się robi smutno. OS. O Jezu, o, o. O, o. Ja tu jestem panem tej gry. O nie. O nie. Chudzia, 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 chudzia. O nie, to druga Rosa. Nie. Kurde.
Najgorzej. Nie. Dobra, więc ja robię kolejne cięcie. Dobra, nie zaliczyło nam pucharków, nie wiem dlaczego. W sumie. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Ale ja biorę Dynamike'a. Ja biorę Dynamike'a. O, z Crowem gram. On ma ulta bardzo takiego fajnego. Ojejku. Za ścianę ich. Bęk. O Jezu. BUM! He, he, he. O Jezu. Wow! Fuck! Fuck, fuck, fuck! Kurde. Nie gadaj, że minus. Bierę Bulla. Jeszcze mi zmieniło, bo nieraz jest tak, że za szybko, że chcecie zmienić postać, a za szybko kliknęliście i nie zmienia wam. Tak czasami jest. O, siema Leonix. Elo. O! Ej, akurat i siostra. Bum, bum, bum. Ale tak już bywa. Rzuca shurikenami, wszyscy dookoła słabi. <laughs> Czemu? Czemu? Kurde. Kuźde, no 5 pucharków. I do znajomych. O! Dobra, więc ja biorę Leona. Ach, ojejku. No czemu no tylko 5 pucharków, jedno drugie miejsce, no naprawdę. Ojejku.
Idziemy sobie. Kulturalnie. Ile tu jest skrzynek? Ile tu jest skrzynek? O nie! Kurde, na dwa szoty. Tu jest, uważaj. Uciekaj. Odchodź od niego. No drugie miejsce wystarczy. No wystarczy, że będziemy cały czas siedzieć w krzakach. I korzystać z okazji. Nie! Czemu? Aaaa! A więc jak sami widzicie, bot za nas rozegrał całą rozgrywkę. I dostałem praktycznie darmowe 9 pucharków. I dostałem Bo. Oh yeah. A więc najpierw otwieramy skrzynki. Najpierw Big. O Boże, ale ja się cieszę. O, ile to El Primo dostałem. To jest jakiś kosmos. Tylko że ja się boję, że nic nie wyleci. Jeśli nic nie wyleci, to chociaż mam Bo. Ale poczekajcie. Mam dosyć sporą szansę na trafienie jakiegokolwiek zadymiarza. Dobra, ale jednak jeśli nie wypadnie, to niestety, ale... O, wreszcie jakieś trzy gemy. Dobra. Proszę, aby jakiś zadymiarz nam wypadł. A, kurde, nic nie wylatuje. Ale sporo do Leona. Ostatnie sześć skrzynków. Uwaga. Uwaga. No i nic. Kurde. Kurczaki, ostatnie dwie skrzynki. Nie. Czemu? Czemu ja mam taki los? Najgorzej. Jeszcze nie mogę odebrać, bo muszę to. Ale chociaż do Leonixa sobie. Nie mogę go na następny poziom. Ale chociaż mam Bo.
Czyli nową postać. Chociaż tyle. O! Lewiatan Bro! A, to jest słabsze konto od Lewiatana. Jesteś. Ty mój Bo przepiękny. Ale czemu nam żaden zadymiarz nie dropnął? W ogóle, czy mam teraz mniejszą szansę na trafienie zadymiarza? Nie, mam większą. No okej. Ale szkoda, że tak mało gemu też nam wypadło. Ja sobie poulepszam te wszystkie postacie. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Do następnego odcinka czy materiału. No i cześć!